Witamy serdecznie wybranych.
Także teraz nawiązują się uleczyć.
Głosimy Słowo Boże. Słowem Bożym jest Chrystus, Król, Ojciec nasz Emanuel. Bóg z nami, Bóg prawdziwy, z Boga prawdziwego.
Miły przyjaciół. Ja tam was kocham miłością Chrystusa, także jestem waszym aniołem ochroniarzem.
Nauki Chrystusa w sercu mamy mieć, no.
Klucze są tam już, nie? Czyli my mamy tą miłość, jesteśmy uczniami, po tej miłości możecie nas poznać, a bracia Jehowy mają troszkę mniej miłości. Ale troszkę mają miłości na ustach. A się rozpalą jak iskra, za iskry tu w Polsce, to oni się rozpalą. Przyjdą do ogniska się ogrzać, do Chrystusa, który przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy się mozolicie, ja was pokrzepię. Jest moje jarzmo lekkie, miłe, przyjemne. Mateusza 11, 25-30. I wszystko Chrystus dostał od Jehowy, nawet dzieci dostał. Hebrajczyków 2, 13. Zobaczcie w przykładzie Nowego Świata, że oto ja dzieci, które dał mi Jehowa. Że Jehowa to nie jest ojciec Chrystusa, tylko amerykańska firma, ale Chrystus się modlił zawsze do Ojcze, Ojcze nasz, Ojcze. No i Chrystus Ojciec stał się Ojcem. Bóg stał się Bogiem. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Także w niebie są dwa Bogi, ale tamten Bóg przeklął Adama Ewę, dał zbawienie w Synu Bożym i jego słuchajcie. Mateusz 17,5. Czyli Stwórca, czyli Ojciec Jezusa, a Stwórca z Adama nigdy nie będzie Bogiem Ojcem dla rodzaju ludzkiego, dał Syna, swego Syna za Ojca. Czyli za Adama mamy Chrystusa za Ojca. 1 Koryntian 15 rozdział 22-23. I to jest tak prosto pojąć, bo przecież Chrystus nie może być w trzech osobach, Bóg w trzech osobach. Ale w niebie są dwie osoby boskie. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. I na podstawie rodziny można to rozkminić, zrozumieć. No i czas, jest bardzo ważny czas, bo Chrystus nie mógł od razu zginąć, tylko musiał się wypełnić czas. Wypełnił się czas, zrobił robotę, wyszkolił apostołów. I teraz świadkowie stoją na opłotkach. Łukasza 14 rozdział od 15 chyba. I tam dalej do 23. Zapraszajcie na wesele, nie? Na tą ucztę, na wieczerzę. Przymuszajcie, nie? Między opłotki idźcie. My idziemy i przymuszamy. My ich nie prześladujemy, to oni nas ignorują. Ale jak czas się skończy i oni zrozumieją, że anioły byli uczniowie Chrystusa.
Tak, ostrzegali, kosili.
No i będą wiedzieli, gdzie mają przyjść.
Mówili o Chrystusie, prawdziwym Bogu, żywym.
Nie Jehowa, Chrystusa wizerunek jak byli na ziemi. Widzieli, my nie czcimy tego obrazka, nie modlimy się, nie żegnamy się. Chrystus dla nas raz był urodzony, zamordowany na drzewie zielonym, Łukasza 23:31. Zmartwychwstał, pokazywał się 40 dni, wstąpił do nieba po 400 dniach. Widział go 500 uczniów, jak szedł do nieba. I po 50 dniach, czyli 10 dni, jego ojciec mu przekazał wszystkie błogosławieństwa. I zesłał Ducha Prawdy, Jana 14, 17-20. Naszym Ojcem, Bogiem Ojcem w niebie jest Chrystus. Emanuel, Izajasza 7, 14, 1, 2, Mateusz 1, 23. Bóg z nami, jesteśmy świadkami Emanuela, Chrystusa, Dzieje Apostolskie 1:8, czyli nie świadkowie Jehowy, tylko świadkowie Chrystusa, Emanuela, Emanuelici, nie Jehowici, od Jehowy.
No, jego uczniami jesteśmy, synami i córkami.
No bo my się nie kłócimy o słowa, tylko że prawda jest w słowach. Nawiedzony, czyli ma wiedzę. No.
Religia też to coś oznacza.
No, ktoś bierze leki na grypę, no to będzie miał grypę, nie? A jak przeciwko grypie, no to się wyleczy. Bo katar leczony 7 dni, a nie leczony tydzień. Zastanówcie się, to jest wszystko ukryte w słowach. Diabeł zaślepił właśnie mózgi najbardziej świadków Jehowy. 2 Koryntian 4 rozdział, poczytajcie.
Tak, zrobił jedną prawdziwą religię.
No, przykład Nowego Świata, czarne płatki na końcu w dopiskach. Efezjan 4:5, z wiary zrobił religię. I to są inteligentni ludzie, oczytani, bo człowiek... Ale to, co głupie, wybrał Bóg.
Właśnie. To, co głupie wybrał Bóg, to, co słabe, to, co niskiego rodu.
No to co, nie przychodzi, to ja stanę. Już jest 11. To zaraz będzie.
No, wyjdźcie z niego, ludu mój. Czyli teraz świadkowie Jehowy jak wyjdą z tej religii, zrozumieją.
No, jak wyjdą, jak jadą na światusy, na zwierzęciu jadą. Maski, chodzili w maskach, maski nie były od Jehowy, tylko ze świata. Czyli nie było od Jezusa, prawdziwego Boga Zbawiciela, który wybiera przez zwierzęcie świata. Jest, nie? Jest. Przez co, no? Specjalnie. No, zmiana jest.
Tak pamiętały. Do kieszeni włożyła. Karteczkę wzięła, klucze poznania do kieszeni, tak? Dobrze, bo kiedyś było podarte, czy podniesione. No to chodzi, żeby oni też, jak może poczytają, może wyrzucą.
No, może w końcu zajrzą.
Może żeby wyrzucą.
Dla natręctwa, dla
No. A Chrystus czeka na żonę. Ja jestem żoną Chrystusa, bo nad każdym mężczyzną jest Chrystus.
ciekawości.
1 Koryntian 11 rozdział 1-3. Nie potrzebujemy kanałów, Galacjan 3:20. Pośredników nie potrzebujemy. Wystarczy Duch Prawdy, którego Chrystus zesłał 50 dni po zmartwychwstaniu. Jana 14 rozdział od 17 do 20. Błogosławieni.